Dzień dobry, jest 13:30, czwartek, a zatem czas na Biznes Focus. Dzisiaj w programie będzie temat rynków kapitałowych i tego, czy teraz na giełdzie da się zarabiać. Będę rozmawiał z Piotrem Teleonem, prezesem zarządu Domu Maklerskiego Prosper Capital. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Piotrze, to może na początek porozmawiamy o tym, jak ta giełda teraz wygląda, bo mieliśmy bardzo ciekawy rok 2020, który mimo pandemii pokazał siłę polskiej giełdy, bardzo wysokie obroty, rekordowe wręcz w pierwszej połowie roku, napływająca ilość inwestorów indywidualnych, z czym często właśnie był problem na polskiej giełdzie, renesans, można powiedzieć, mniejszego parkietu, młodszego brata GPW, czyli rynku New Connect, sporo debiutów, sporo spółek technologicznych, duży debiut Allegro pod koniec roku na głównym parkiecie. Jak ty to wszystko widzisz? Jaką to atmosferę tworzy dla inwestora indywidualnego? No i czy ten rok 2021 i kolejne mogą być dobrym okresem dla giełdy papierów wartościowych?
No, szanowni Państwo, panie redaktorze, trzeba powiedzieć, że chyba wróciły takie złote czasy na tym rynku. Całe otoczenie pokazuje na to, co się dzieje, jeżeli chodzi o stopy procentowe, że wzrosło zainteresowanie rynkiem. To jest widoczne też na całym świecie, nie tylko na polskiej giełdzie. I mamy bardzo dużo nowych inwestorów, którzy jeszcze nie mieli okazji sparzyć się na tym rynku. Rynek jest bardziej płynny. Obserwuję, że jest bardziej spekulacyjny może i też jest duży napływ takich inwestorów, którzy liczą na szybkie zyski. No i chyba taki okres, jaki mieliśmy po marcu w 2020 roku i okres, który trwa gdzieś od października do stycznia, no rzadko się zdarzały na naszej giełdzie, jest bardzo duże zainteresowanie. W tej chwili ostatnie dni są takie, że obserwujemy pewną korektę. Ja mam nadzieję, że to będzie krótka korekta, ale i rynek powróci do swojego trendu, aczkolwiek no, podejrzewam, że jest dużo początkujących inwestorów, którzy zaczynają się już denerwować tymi spadkami, które obserwujemy przez kilka dni.
No właśnie, mamy ledwo rozpoczęty rok 2021. Jak zawsze na początku każdego nowego roku zastanawiamy się, jaki ten rok będzie dla giełdy papierów wartościowych. Pandemia trwa, obostrzenia trwają, ma to różny wpływ na różne segmenty rynku i generalnie na przedsiębiorców, na gospodarkę. Tak jak powiedziałem, 2020 był rokiem, gdzie giełda tak jakby zyskała na tej zmienności, która wywołanej pandemią, również w globalnym ujęciu. Czy to może być tak, że rok 2021 właśnie będzie takim trochę rokiem korekty i Rewizji tych nastrojów i pewnych trendów, które były, bo może się okazać w drugiej połowie roku, że zyski spółek maleją, że jest trudniej zarabiać pieniądze spółkom, ale też inwestorom, że trudniej o dywidendę i że generalnie ten rok będzie takim rokiem właśnie trochę testu, trochę mówienia sprawdzam, trochę korekty, która może spowodować, że inwestor zarobi mniej i w związku z tym znowu będzie się zastanawiał, czy giełda to dla niego dobre miejsce.
Ja myślę, że ten rok trzeba spojrzeć na to, co się dzieje trochę bardziej, popatrzeć na bezpieczeństwo swoich aktywów, na jakąś dywersyfikację. Znaczy analitycy, z którymi my współpracujemy, na co dzień rozmawiamy, przewidujemy raczej, że to będzie również dobry rok. Natomiast nie liczyłbym na takie spektakularne, że tak powiem, jazdy góra, dół, tak jak to obserwowaliśmy w zeszłym roku. No zeszły rok był, pierwsza połowa roku to był rzeczywiście bardzo wyjątkowy okres, gdzie w marcu nie wiedzieliśmy, jak to się w ogóle skończy, jak się to odbije na rynku. No też trzeba zauważyć, że rynek się cały czas zmienia i mamy modę na pewne rodzaje spółek. Być może część tych branż jest trochę przegrzana, ale to nie znaczy, że nie ma interesujących spółek na giełdzie i że raczej przewidujemy, że rok się skończy też na plusie, natomiast no, nie będzie to tak, nie będzie tyle emocji, co w roku 2020.
No właśnie, może tych emocji będzie mniej, choć wiemy, że emocje nieodłącznie towarzyszą inwestorom i to jest jedna z tych rzeczy, która wielu inwestorom odpowiada. Są ciągłe te emocje, zmienność, spadki, wzrosty, fluktuacje i to też sprzyja często dywersyfikacji, bo różne aktywa zmieniają swoje ceny. Natomiast zejdźmy troszkę jeszcze na ziemię i porozmawiajmy o tych branżach, które na przykład mogą być interesujące dla inwestorów. Przegrzane branże. Tutaj padło takie stwierdzenie. Czy może być tak, że rzeczywiście niektóre branże, na przykład gaming, na przykład cała rzesza spółek technologicznych, które również na przykład na New Connectie debiutowały w poprzednich latach, to już są takie spółki, które niekoniecznie będą przykuwać uwagę inwestorów, czy właśnie obserwujemy dopiero początek ery takich spółek technologicznych, e-commerce'owych w dużym też stopniu? No widzieliśmy debiut Allegro, potężny, no i jak spojrzymy teraz na WIG20, czy nawet WIG30, to widzimy, że największy udział w strukturze WIG-u no mają dwie spółki nieklasyczne, niebankowe, Allegro i CD Projekt. Czy to oznacza, że Allegro mogło wyznaczyć jakiś trend i będzie to zachęta dla innych spółek, na przykład e-commerce, no jeszcze był Answear.com, które będą planowały debiuty w kolejnych latach i to nam napędzi giełdę i to da zarobić inwestorom?
Tak, ja myślę, że to, co się dzieje w tej chwili na giełdzie, napędza dużo nowych emitentów zainteresowanych rynkiem. Po prostu widać, że pozyskanie kapitału jest łatwiejsze niż to było kilka lat temu, kiedy giełda miała te swoje słabsze lata. No i to, co się dzieje, zainteresowanie klientów indywidualnych, które wzrosło, też jakby powoduje, że ten rynek jest bardziej żywy, bardziej spekulacyjny. Odnosząc się do tych branż przegrzanych, trudno powiedzieć, czy to już jest przegrzane niektóre branże, czy będą za chwilę. Natomiast no, tak wracając, ja zaczynałem swoją karierę w PKO SA w dobie internetu, kiedy była hossa w 2000 roku i też spotkaliśmy się z dużą korektą. Natomiast po pewnym czasie ten ruch jednak, ta tendencja, zmiany technologiczne wpływają, powodują to, że, prawda, że te spółki są rentowne, przynoszą zyski. Natomiast wiadomo, że trzeba patrzeć, spółek jest dużo i też patrzeć, co rzeczywiście się za tymi spółkami kryje.
Wy jako dom maklerski też macie spory apetyt, spore ambicje, jeśli chodzi o wprowadzanie do obrotu ciekawych spółek. Teraz rozpoczęła się chyba na początku tego tygodnia emisja ciekawej spółki, pierwsza publiczna oferta to jest tej spółki tak naprawdę, Red Carpet Media Group, czyli spółka medialna bazująca na usłudze telewizyjnej i docelowo VOD, z tego co czytałem. Co to za debiut? Jakbyś mógł przybliżyć widzom tą spółkę i powiedzieć, dlaczego uważacie, że to może być dobry strzał i że w przyszłości tego typu spółki mogą chcieć pozyskiwać kapitał poprzez giełdę.
No, przede wszystkim myślę, że to jest ciekawy emitent z tego względu, że odnalazł swoją pewną niszę, tak? Jest, prawda, rynek, na którym jesteśmy, znaczy no generalnie to jest stacja telewizyjna, może zacznę od tego. Stacja telewizyjna, która fajnie się rozwija od niedawna, odnalazła taką niszę, to jest telewizja popkulturowa, prawda, oprócz tego są filmy i seriale takie dosyć klasyczne, tak? Wyróżnia się na tle innych, prawda, stacji telewizyjnych i jest na takim, bym powiedział, chyba wczesnym etapie rozwoju, bo działa od jakichś 2 lat dosyć aktywnie. Natomiast to, co jest fajne, środki chce pozyskać na to, żeby stworzyć drugi kanał serialowo-filmowy.
I oprócz tego wdrożyć rozwiązania VOD, gdzie jakby cały rynek idzie w tym kierunku i właściciele tej stacji telewizyjnej widzą dużą przyszłość w tym.
Około 5 milionów złotych na dalszy rozwój, tak jak było tu powiedziane, chcą pozyskać. Czy to jest dużo, czy to jest mało, jak na tak powiedzmy niszowy projekt? I czy na przykład patrząc na to, że w zeszłym roku miała być duża emisja i duże wejście Kanału Plus, wycofano się z tego, głównie udziałowcy podjęli decyzję, że no nie, jeszcze nie ten moment, to czy to otoczenie rynkowe powoduje, że właśnie paradoksalnie może być zainteresowanie akcjami takiego podmiotu? No i troszkę szczegółów, do kiedy te zapisy i gdzie można się zapisywać.
Jasne. Ja bym powiedział, że to jest w sam raz. My, prawda, z zarządem spółki długo dyskutowaliśmy o tym, jak te pieniądze zostaną, na co zostaną przeznaczone. I prawda, rozmawialiśmy też o tym, że są programy telewizyjne, które na pierwszą fazę rozwoju przeznaczają po kilkanaście milionów złotych. I wydaje mi się, że to jest właśnie optymalna kwota dla tej wielkości stacji telewizyjnej i te pieniądze zostaną bardzo dobrze spożytkowane na zakup nowych, tutaj rozbudowę programową, na rozbudowę techniczną, jeżeli chodzi o VOD. Stacja też pracuje nad dostępnością w internecie, już jest dostępna. W tej chwili dostępna jest dla 7,5 miliona użytkowników, natomiast do połowy roku powinno to być ponad 10 milionów, czyli prawie wszędzie w Polsce stacja będzie dostępna. No i oferta jest do 9 lutego. Tak jak pan redaktor wspomniał, to jest 5 milionów złotych.
Plany dywidendowe?
Tak, plany dywidendowe są, bo spółka jest rentowna od początku. W tej chwili główne przychody to są przychody z reklam, gdzie spółka jest związana z dystrybutorem takim reklam ogólnopolskim. I chce przeznaczyć w najbliższych latach od 20 do 30% na dywidendę. Też myślę, że warto wspomnieć o tym, że główny akcjonariusz, który ma ponad 90% akcji w tej chwili, podpisał umowę lock-upu i w ciągu 2 lat nie będzie zbywał akcji na giełdzie, co też zapewnia to, że ten obrót będzie tak pokazywał tą cenę taka, jak tam będzie, prawda, między inwestorami wymiana akcji.
Dużo ciekawych informacji, ale przeczytałem też w komunikacie, który wysyłaliście na rynek, że po emisji jest planowane, czy jest planowane w ogóle ogłoszenie debiutu na New Connect. Czy to jest taki właściwy, kolejny zdrowy etap rozwoju dla tej spółki i również wchodzenia w obieg publiczny? No i czy to był element strategii? Bo rozumiem, że pewnie dyskusje nad tym trwały.
Tak, oczywiście tutaj od początku spółce zależało też na tym, żeby zaistnieć na New Connect, prawda? Patrząc na tym, co się dzieje, jak New Connect jest ciekawym rynkiem w ostatnim okresie, spółka, biorąc pod uwagę to, że będzie spółką publiczną, to też zdaje sobie sprawę i zależało spółce na tym, żeby zaistnieć na rynku i to jest jakby dodatkowa reklama, możliwość zainwestowania i wsparcia spółki, też pojawienie się szerzej wśród inwestorów, a nie tylko prawda, w kanale telewizyjnym. No i zależy nam na tym i przede wszystkim też spółce, żeby ten debiut nastąpił jak najszybciej, żeby, prawda, był obrót na giełdzie i inwestorzy mogli sobie wymienić te pakiety akcji.
Na koniec zapytam o plany Prosper Capital i o to, czy takie podobne ciekawe projekty będą się pojawiać. Czy macie na tapecie coś może, o czym jeszcze nie można powiedzieć, ale chociaż zapowiedzieć podobne projekty. Rok się dopiero rozpoczyna, mamy Red Carpet Media Group. Czy to jest kierunek, który obejmiecie, to znaczy takie spółki technologiczne, może czasami niszowe, ale działające w ciekawej przestrzeni, gdzie może ten zysk być i potem inwestorzy będą mieli dywidendę i rozwijający się rynek przede wszystkim. VOD w świetle chyba upadku kin, bo jeden ze skutków pandemii. Może tak być rzeczywiście, że te platformy VOD będą rosły w siłę. No to czy to jest taki kierunek, który chcieliście tutaj zaprezentować i czy to jest jakaś strategia, czy przyglądacie się wielu różnym spółkom, które mogą być w tym roku atrakcyjne, czy w kolejnych latach, z innych branż niż tylko rozrywka, czy nowe technologie?
No jeżeli chodzi o naszą strategię, którą konsekwentnie gdzieś tam realizujemy od października w biurze maklerskim, to właśnie poszerzenie naszej oferty i tutaj widzimy szansę w debiutach i oferowaniu małych spółek, które wchodzą na New Connect. Nie jesteśmy dużym biurem maklerskim jeszcze na dzisiaj.
I nie konkurujemy tutaj z bankowymi biurami maklerskimi PKO BP czy PKO SA. Natomiast jest duże zainteresowanie tym rynkiem. Tutaj widzimy wielkie możliwości w przyszłości i mamy kilku kolejnych emitentów, z którymi jesteśmy w trakcie rozmów. Jest to uzupełnienie naszej oferty, bo do tej pory głównie w ofercie mieliśmy fundusze inwestycyjne otwarte i obligacje. Konsekwentnie będziemy realizować te stare plany, ale rozszerzyliśmy to o właśnie oferty akcji takie ogólnodostępne do szerokiego grona inwestorów. Też w ostatnim tygodniu wdrożyliśmy rozwiązanie umożliwiające proces zawarcia z nami umowy zdalnie w internecie oraz złożenia zapisów na te oferty.
Red Carpet Media Group, myślę, że warto przyglądać się tej spółce. Polska telewizja, która właśnie rozpoczęła swoją pierwszą ofertę publiczną, emisję akcji. Zapisywać można się do 9 lutego. Sprawdźmy tą spółkę, zobaczmy, co robi, jak zarabia i jak może dać zarobić. Dziękuję Państwu za uwagę. Piotr Teleon, prezes zarządu Domu Maklerskiego Prosper Capital, był gościem Biznes Focus. Dziękuję.
Dziękuję.
A ja dziękuję Państwu. Każdy czwartek, godzina 13:30. Goście, nowe tematy, kolejne ważne kwestie dla inwestorów, przedsiębiorców. Biznes Focus, zapraszam i do zobaczenia.